Hej wszystkim, tu Pyra w Korei. Witam w kolejnym daily vlogu, w którym wybieramy się z Taejinem, który prowadzi auto. Jedziemy do kina. Do kina na polskich chłopów. W polskich kinach zaczęto wyświetlać w zeszłym tygodniu bodajże Chłopów. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Dobranoc. <laughs> W ogóle bardzo mi się podoba muzyka. Od kilku tygodni słucham muzyki z Chłopów, bo jest świetna. Jestem bardzo ciekawa tej produkcji. Nie widziałam poprzedniej produkcji tego typu, bo to było chyba o Van Goghu, prawda? Mój Vincent. Ale jestem ciekawa Chłopów, bo to jest już tak na wskroś polskie i to jest ciekawe, że to w ogóle jest wyświetlane w Korei. Więc zobaczymy. Raczej nie będzie tłumów na filmie, ponieważ idziemy poniedziałek godzina piętnasta na seans, więc podejrzewam, że raczej wielkich tłumów nie będzie, ale może ktoś będzie. I po seansie zobaczymy, jakie są wrażenia Taejina, co na to powie, moje wrażenia. I to tyle. I spędzicie z nami trochę dnia, nie? Randeczkę. A, w ogóle zobaczcie, co mam. Chciałam powiedzieć, że debiut, ale to debiut nie jest, bo już, już ją raz miałam ze sobą na mieście, ale z Taejinem na randeczce to pierwszy raz. 여기 완전 시골 같아. 이렇게 갈 때.
여긴 시골 맞지?
아니야, 부천이잖아. Przejechaliśmy przez taką trochę okolicę, która przypomina wieś i, i teraz nagle jesteśmy w centrum Bucheon.
다이어트 안 했으면 극장 가서 뭐 먹을까 행복하게 생각하면서 갔을 텐데
<laughs> 지금 안 행복해? 안 신나?
덜 신나요.
<laughs> 아이고, 왜 이렇게 힘이 없어 보여? 팝콘 못 먹어서?
네.
<laughs> 먹을 거?
팝콘이 문제가 아니에요.
아, 그래? 다른...
버터, 버터구이 오징어,
아하.
핫도그, 치즈 나초.
아, 치... <laughs> 먹어, 먹어, 많이 먹어, 먹어. Zobaczymy, jak bardzo ciasny mają parking. 겁나 좁을 것 같아.
어우, 세상에 각도가 이렇게 가파르다고?
<laughs> 아, te podziemne parkingi w Korei to jest tragedia.
보자.
더 내려가야 될 듯. Zaparkowany. No, 그럼 우리는 곧 정상해야겠다.
어,
팝콘 냄새? 팝콘 냄새나?
음, 튀김 콩, 튀김 콩 뭐야?
어. 튀김 뭐? 튀김 콤보. 음.
즉석 핫도그, 크림, 크림치즈. <laughs>
아이고, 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 그냥, 아이고. 반반이 이거 치즈잖아. 봐봐, 팝콘 작은 차- <laughs> 그래, 아.
뭐 시즈닝 들어가면 뭐? 뭐 비싸? 아, 칼로리 그렇게 높아서?
그거 확인해야지. 여기 있어.
뭐 그 기껏 해봐야 가루인데.
이렇게. 봐봐. 여기 다 나올 텐데. 오, 나왔네. 음, 치즈 어디 있어?
이건 거 같아.
음. Poszłam do łazienki, a Taejin wypił całą kolę i kupił sobie drugą, olbrzymią. 보여줘.
뭐 제로 콜라라 괜찮아.
겁나 크네. <laughs> 여긴가 보다. Nawet nam, słuchajcie, biletów nie sprawdzili.
어, 진짜 우리
O, 그런 것 같아. 확인해줄게. 근데 아마 지 오십육일 거야. Jesteśmy sami w kinie. Ale fajnie. To nie jest serowy popcorn, tylko popcorn o smaku Cheetos z Cheetosami. I w ogóle.
있어 있어.
I co? Mmm. Faktycznie. Więc słuchajcie, specjalnie na tę okazję wynajęłam całe kino.
아무도 없어.
Mm. Ja nikogo. 이 시간에는 누가, 누가 <laughs> 극장 가서 보겠어. Zostało pięć minut do filmu, ani nie grają reklam, ani nie ma niczego, ani nam nie sprawdzili biletów. Może myślą, że nikt nie przyszedł. A się okaże, że jeszcze nam nie wyświetlą filmu. Będzie śmiesznie. Patrzcie, pusto, pusto, pusto.
저기 나, 나 춤춰 내가 찍어줄게.
춤춰?
<laughs> 아무도 없으니까 너 나가서 춤춰 내가 찍어줄게.
음, 영화 시작 안 하면은 뭐, 뭐 좀 해야겠다. Kochani, wróciliśmy. Nie nagrywałam już później, jak się zaczął film, bo zaczął się. Co prawda było reklam chyba z dwadzieścia minut. Nie ma się co dziwić, bo to mówię, była godzina piętnasta w poniedziałek, no to kto miał iść? Mam nadzieję, że na późniejsze godziny potem jednak e, trochę osób przyszło. I chcieliśmy porozmawiać o wrażeniach, tylko najpierw chciałam wam powiedzieć o koreańskim tytule tego filmu, bo polski tytuł Chłopi nie został przetłumaczony jako Chłopi, tylko po koreańsku jest Ripsee Sage. I ja się zastanawiałam, co to jest Ripsee Sage. Cały czas. Cześć, Sahi. 아이고, 아이고.
Okazało się, że to chodzi o to, sage to są cztery pory roku i lipse to są lipce, czyli cztery pory roku w Lipcach, czyli w tej wiosce, w której się to rozgrywa. I teraz moja opinia jest taka, że ja wam bardzo to polecam. Przepięknie zrealizowany film, przepiękna muzyka. Ja, y, bardzo mi się podobało w ogóle, jak była pokazana ta mentalność chłopów z tamtych czasów, jak to wyglądało w Polsce. Przepiękne pokazane tradycje różne. Ja nie pamiętam dużo z książki Chłopi. Ja czytałam to dawno, dawno temu w liceum, więc dużo, dużo mi jakby uciekło. Pamiętam tylko śmierć Boryny i to by było na tyle. E, ale ogólnie film zrealizowany był super. To była moja opinia, a teraz posłuchajmy Taejina.
잘 그렸어.
아주, 아주 지금 소심스럽게 얘기하는 것 같은데. 방금 우리 차에서
한, 한 삼십 분간 욕했어.
음.
아, 스토리 너무 마음에 안 들어.
Jechaliśmy do domu, słuchajcie.
아,
I teraz całą drogę do domu, całą drogę do domu Taejin narzekał.
스트레스 받아. 영화 봤는데.
Mm. <laughs> Ale bardzo mu się historia nie podobała przedstawiona w Chłopach, słuchajcie, że to nie była. Pytał mi się cały czas, kiedy...
내가 봤을 때 정상인은 한 카밖에 없어. 한 카랑 죽은, 죽은 아저씨.
Mm.
세컨드 영화에서는 이제 저 여자, 여자 주인공이 숲에서 이제 마녀가 돼가지고 <laughs> 마법을 배워서 이제 이 편에서 이제 마을 사람들 다 쏴 죽이는 거야.
Mm. 어, 이거는 오빠 스토리, 오빠 스토리 만들었어. 재밌게. Słuchajcie, Chłopi dwa, już niedługo w reżyserii Taejina.
<laughs> 용, 용 타고, 용 타고 날라온다 이제.
Lipsie 세계 이 이제 투 나올 거야.
아, 저 립세, 립세, 립세의 피바다.
<laughs>
립세의 피바다.
O matko.
<laughs>
Mm, tak, to mamy, jak to było? Morze krwi w Lipcach.
아, 근데 야, 아니야. 여자 주인공도 잘한 게 없어. 하나도 없어.
Mhm.
잘한 게 하나라도 있으면 내가 아, 그랬구나. 근데 솔직히, 솔직히 잘한 게 하나도 없어.
<laughs>
잘한 거는 한 카밖에 없다니까?
Mm.
한 카 아버지가 제일 불쌍해. 아.
Tak, czyli widzicie, że Taejinowi się za bardzo nie podobało, ale naprawdę już było widać, na początku wszystko okej, ale później tak od połowy filmu mi się pytał, kiedy się film skończy, kiedy będą potwory, kiedy się pojawią potwory. Mm, dlaczego oni się tam nie zabijają wszyscy. Więc taka była historia. Mi się bardzo podobało. Bardzo mi się podobało, polecam.
어, 답답해.
Dzisiejszą kolację robi Taejin. Nie mam pojęcia, co to jest. O, bakłażan? Z jakimś czarnym sosem. 맛있을까 맛없을까?
그래서 너 먹어보라 부른 거야.
아, 그래?
응, 응.
아, 내가 먹어보라고?
그럼 누가 먹어?
아, 오빠 먹어보면 되지.
좀 더 구웠으면 좋겠네. 쫄깃쫄깃해서.
조금 더 구워줘, 그러면.
간장이 타 근데 이 새끼들이. 개빡치게 하네.
봤어. 저기 뭐 하는 거야?
간장.
된장국. 국보다 뭐야, 배추 더 많은 것 같은데? 거의, 거의 뭐라고 해야 돼? 죽이야. <laughs> 배추죽.
응, 좋아해.
아, 그래? 아, 그래? 그래, 알았어. 소희 왔어? 소희, 너도 먹고 싶어? 넌 못 먹어, 이거.
왜 못 먹어요?
못 먹어. Bakłażan a la Taejin z sosem sojowym. Nie wiem, jaki to będzie smak, zobaczymy. Tu mamy kimchi zwykłe oraz kat kimchi, moje ukochane kimchi. Ryżyk. Sohi nadal się czegoś domaga. A tu zupa. Bardzo dużo kapusty.
배추국.
Beczuku. I to jest ilość zupy, proszę Państwa. 오빠, 가지는 맛있는지 내, 내 가지도 맛있는지 얘기해줄게.
아니야, 아가가지가 더 맛있어.
아, 그래?
응.
<laughs> 아, 진짜?
응. 이건 그냥 소금 간 되어 있는 가지.
아, 뜨겁나? 그래도 나쁘지 않아. 그래도 맛있다.
응.
음, 아이고.
안녕, 소희. 너 밥 다 먹었잖아. 네 밥 다 먹었는데.
어, 그러게. 다 먹었어.
배 터질 텐데. 근데 근데 너무나 이쁜 것. 아우 이뻐. 아 너무나 이쁜 것.
Mamy następny dzień. Jest bardzo rzeźko, takie minus siedem. I ja idę pracować do Starbucksa. Będę pracować nad nowym e-bookiem. Więcej szczegółów wkrótce. Na razie jeszcze wam nic nie powiem. Ciekawi was pewnie, jak nam dieta idzie. Otóż jakoś idzie. Tydzinowi lepiej, mi mniej. Nie dlatego, że... Nie dlatego, że jem jakoś źle, że jem jakieś fast foody, że jem za dużo, czy coś takiego. Nie wiem, no po prostu Tedzinowi szybciej wszystko leci. Ja idę do Starbunia, a Tedzinowi zrobiłam na śniadanie omlet, bo mam ostatnio fazę straszną na omlety, na słodko.
Więc Taejin po raz pierwszy spróbuje omleta um, migdałowego, znaczy z olejkiem migdałowym trochę wrzuciłam, więc to jest super smak. Wrzucę wam przepis do opisu, bo jest bardzo dobry ten omlet. Polecam, zwłaszcza jak sobie z jakimiś owockami go zjecie. Jak wróciliśmy wczoraj z kina, to mieliśmy z Taejinem dyskusję o lekturach szkolnych, bo mu powiedziałam, że Chłopi, ten film, jest na podstawie książki, która jest lekturą szkolną. No i wywiązała się cała dyskusja i chciałam z Taejinem porozmawiać, żebyście wy też wiedzieli, jak to wygląda w Korei. Bo niekoniecznie wygląda to tak samo jak na lekcjach w polskich szkołach. Więc zobaczymy sobie różnicę. Co prawda musicie wziąć pod uwagę, że Taejin do szkoły chodził z dwadzieścia lat temu, <laughs> więc się mogło pozmieniać. Ale on przynajmniej opowie, jak to było u niego. 네, 감사합니다. Przyszłam do domu. A tu? 사람들이 그 어제 우리 봤던 폴란드 영화 한국 사람들이 평가하는 건 봤거든?
음, 음,
<laughs> 리뷰에서 미술적으로 너무 이쁘고 음악도 너무 이쁘고 내용은 그냥 아침 막장 드라마래. <laughs> 이제 유명한 폴란드 책 바탕으로 만든 영화인데 국어 시간에 수업에 뭐 책 읽어야 됐고 그 다음에 테스트하고 그 토론하고 뭐 그런 거 했는데 그리고 이제 한국 이제 국어 시간에 어떻게 했는지 그거 사람들이 궁금할 것 같아서.
그치. 음, 음. 뭐 외우고, 시 같은 거 옛날 거 외우고, 뜻 풀이하고,
음. 뭐 다음 주까지 이 책 읽어라. 그 그리고 이 책 내용에 대한 테스트 할 거야. 그리고 다음에 이제 우리 뭐
책 내용에 대한 테스트 같은 건 없어.
내가 좀 신기했던 거는 토론 같은 것도 없다 없고 이렇게 얘기하지 않았고 그냥 이렇게 뭐 선생님 뭐 얘기 뭐 그냥 뭐 내용 뭐 설명하고 끝?
아, 응,
뭐 이렇다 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 끝?
응.
세계문학도 해?
아니, 있긴 하지.
절대 안 해.
그러니까 추천 도서엔 있어. 근데 시험엔 안 나오지.
그러면 왜냐면 우리 유럽에서 하잖아. 유럽적으로 제일 많이 유럽이니까. 근데 여기는
유럽은 다 섞여 있잖아. 나라들마다 연계가 돼 있잖아.
근데 여기는 뭐 중국, 일본 뭐 영향이 있잖아.
근데 이런 문학,
안 친하잖아.
뭐 우리 뭐 러시아도 친하나?
요즘엔 몰라. 근데 나 때는 그랬어.
음, 나, 나 얘기했어. 이십, 이십 년 전 얘기야.
음.
Teraz, teraz mogło się zmienić, słuchajcie. Teraz się mogło zmienić.
음.
Taejin, za Taejina czasów tak było. Teraz może być tak, że już inaczej robią na koreańskim, ale za Taejina czasów tak było.
내가 말했잖아. 너무 많이 달라져서
근데 수능, 수능 봐야겠다. 난 수능 제...
한국에서 배우는 모든 것들은 수능 위주였어.
그치?
지금
요즘도 그렇지 않을까?
그리고 어느 정도 그렇긴 한데 좀 많이 그래도 좀 달라졌다는데 몰라. 씨, 나 모르겠어. 뭐가 달라졌는지 모르겠어.
<laughs> 세계문학 오빠는 그냥 읽었는데, 읽어봤는데 그거 좋아했던 책 있었어?
음. 어, 사실 다 재미없어. <laughs> 내가 거의 대부분 완결까지 본 거 거의 없는 것 같아. 보다가 보다가 아우 이제 못 보겠어.
이거, 이거 아마 동감할 거야, 사람들이.
어.
To teraz już wiecie, jak to było za czasów Taejina w szkole, więc nie czytali za bardzo literatury. Jak mieli w ogóle, Taejin mi mówił, że zwykle to mieli zadawaną, zadawane lektury jakby takie e, też koreańskie, też tylko na wakacje.
내 기억이 학교에서 나눠준 게 아니라 그냥 내가 도서관 갔다가 본 것 같아. 근데 그냥 도서관에 갔다가 이렇게 그 벽보에 이렇게 붙어 있는 거 보고 어?
아, 그래?
그래? 이거 하나 읽어볼까? 뭐 그랬었던 것 같은데.
어,
파, 그러니까 파- 가끔 그런 건 있어. 독후감스라고.
어, 음, 아,
숙제로, 방학 숙제로. 방학 동안에 이거 읽고 줄거리나 이제 뭐 네 생각은 어떤지 이제 쓰는 거야.
음,
그 그래도 읽어보긴 해야 될 걸? 약간 이런 느낌이지. 리프체의 사계 봤잖아.
음,
거기에서 사진 하나 딱 주고 그, 그 그림 하나 딱 주고 무엇 무엇 하던 장면인가 막 야 이런 느낌.
음, 음, 음,
그걸 안 읽으면 안 보면 모르잖아.
음, 그냥 뭐,
약간 그런 느낌의 문제도 나올 수 있고 뭐 그런 것도 있을 수 있어.
그치? 음,
에이비씨 이렇게 해놓고 시간 순서대로 나열해.
음, 음, 그치, 그치, 그치.
사건의 시간 순서대로 뭐 이런 거. 너 요즘엔 모르겠다.
신기하다.
진짜 요즘엔.
음,
한국 책밖에 안 해. 맞아.
그니까 그거 신기하지. No dobrze, to czas na przepis na kimchi z tofu. Pokażę Wam, jak się robi to kimchi. Mam kupione tofu, znowu taką wielką kochę. Co z tym tofu zrobić, to już wiecie. A teraz kimchi. Składniki to oczywiście kimchi. Tutaj mam taką resztkę kimchi, która się nadaje tylko i wyłącznie do smażenia, więc ją całą wykorzystam. Jeszcze troszeczkę sobie dołożę. Poza tym cebula. Tutaj mam papryczki chili, ale je można pominąć, wiadomo. Tutaj mam czosnek, zieloną cebulkę, Potrzebny nam będzie również chamchi, czyli tuńczyk z puszki. Też można pominąć, to nie jest, wiecie, że musi być. Tutaj mam sos sojowy, tutaj jest maesilcheong, czyli to jest taki syrop śliwkowy koreański, ale, ale to możecie zastąpić cukrem, ze spokojem albo miodem. Jedna łyżka, dwie łyżki, zamiast tego i luzik. Aha, proszek chili. Ja dam nie za dużo, może jedną łyżkę, bo będzie za ostre.
김치, 김치볶음이죠.
그쵸?
음, 맛있겠네.
<laughs> 맛있게 드세요. 뭐 또 주는 거야?
두부 건강에 좋은.
<laughs> 어.
음, 음, 이뻐.
<laughs> 저희, 저 아저씨 뭐하지? <gasps> 어? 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 구멍 만들었네.
구멍 만들었어. 짠.
응, 그래. 짱. 나왔네.
아, 바느질 너무 튼튼하게 했다.
<laughs> 잘했어. Patrzcie, jaka szykowna! 갑시다, 갑시다. 아이고. Niestety ostatnimi czasy, kiedy wychodzę z Sochi, jest ciemno, brzydko i nie mam co wam pokazywać na tych spacerach, więc wrócę ze spaceru i dopiero pogadamy. No i co? I co jeszcze wam mogę ciekawego powiedzieć? Wy mi możecie coś ciekawego powiedzieć. Wy mi możecie powiedzieć, czy była jakaś lektura w szkole, którą czytaliście i która wam się podobała. Na tym chyba skończę tego vloga. Mam do was jeszcze jedną prośbę, poza tym, żebyście mi napisali o waszych ulubionych lekturach w szkole.
Mam bardzo ciężką fazę na omlety, na słodko, na śniadanie i jeżeli macie jakiś ulubiony przepis, to podajcie w komentarzach. Zbieram wszystko, a tymczasem ja wam zostawię przepis na omlet biszkoptowy, który ja robiłam rano w opisie. To sobie możecie kliknąć i spróbować. I ja się już z wami żegnam na dzisiaj. To tyle ze zwykłego vlożka, daily vlożka. Widzimy się następnym razem. Zobaczymy, co tam będzie się u nas działo w następnym odcinku. Pa, pa!